Bo im się podobało, bo były odznaczenia i tak dalej. I permanentnie zaczęliśmy właśnie od 31 marca. Pamiętam doskonale ten dzień, bo nadeszło kilka tysięcy faksów. Było mnóstwo kontaktów telefonicznych od naszych rodaków z całego świata.
I co mówili wtedy?
Mówili wreszcie, wreszcie na żywo, nie z puszki po tygodniu, gdzie no odgrzewane ziemniaczki, no to raz na rok, ale nie codziennie, prawda? Więc to było, że po prostu mogli obejrzeć wiadomości, mogli obejrzeć panoramę wtedy, kiedy i my żeśmy to oglądali.
I to był właśnie ten główny cel, żeby dotrzeć do naszych rodaków za granicą?
To było bardziej skomplikowane, ponieważ z marszu i z biegu właściwie ten program był tworzony, nie było w budżecie na to środków. W związku z tym na początku ta funkcja była troszkę inna. Po pierwsze, był program trzeci, który wtedy był w dyspozycji ośrodków regionalnych, oddziałów terenowych telewizji publicznej, ale one nie miały aż tylu środków, żeby całodobowo nadawać. Nadawali kilka godzin dziennie. No i co? I to miało stać puste? Nie. Faszerowane było TVP Polonia. A TVP Polonia zaczęła na początku nadawać, wybierając najlepsze pozycje z jedynki i z dwójki, żeby po prostu zachęcić jakością i żeby wszyscy to oglądali. Czyli poza tym, że docelowo jasne, że dla naszych Polaków, ale też i osób znających język polski za granicą, ale w dojściu do tego, żeśmy taką przepoczwarzali się niejako poprzez regiony i poprzez jedynkę i dwójkę, wierząc, że będą już oryginalne programy i tak jest dzisiaj. Także patrzę na mojego synka 15-letniego, jestem
Jak rośnie.
A panie prezesie, pamięta pan, jak pisała prasa?
wzruszony, przepraszam.
Bo prasa pisała tak, kilku zapaleńców, przedsięwzięcie co najmniej szalone. Czy państwo tak czuli, że to jest właśnie...
<laughs> Tak, ale właśnie to była ucieczka do przodu. My żeśmy skoczyli w wiek XXI, praktycznie, a nie teoretycznie. I ja jestem człowiekiem, że po prostu robiący mają rację przeciwko nierobiącym. Trzeba pracować, trzeba być czynnym, mobilnym, dynamicznym.
Bardzo słuszne zdanie, tak.
W związku z tym zdecydowałem się na ten krok i myślę, że to już jest trwała pozycja w
No, ale
No, mamy taką
całym
telewizja
nadzieję.
pejzażu naszej telewizji.
Polonia pełni tak naprawdę prawdziwą misję, prawda? To, że dociera do tylu widzów.
Zdecydowanie. Proszę pamiętać również o naszej akcji Docierajmy z telewizorami do Kazachstanu. Reklamowaliśmy się na wszystkich antenach, również i radiowych. Były rozmaitego rodzaju aukcje, loterie, które powodowały, że zakupywano telewizory z możliwością satelitarnego odbioru i przekazywaliśmy to do naszych rodaków w Kazachstanie. Także to jest też i polityka.
No właśnie, bo chyba takim największym wyzwaniem, jednocześnie tym, co było dla tej stacji najtrudniejsze, to to, że ona musiała Miała tak wielu odbiorców i musiała połączyć zarówno wschód, jak i zachód, a przecież rzeczywistości były tak diametralnie różne, potrzeby były tak różne.
I doświadczenia kompletnie inne, tak.
To chyba było.
I w pewnym sensie ten wszystkoizm na początku troszkę przeszkadzał, bo to było, że tak powiem, ten sklep spożywczy, gdzie i mydło, i powidło, prawda? No ale nie było innego wyjścia. Trzeba było po prostu szeroką ofertę mieć i dla tego profesora, i dla półinteligenta, i czasami dla ćwierćinteligenta, aczkolwiek temu żeśmy nie schlebiali, mam nadzieję. I do tej pory widzę, że bardzo jestem częstym, w ogóle uprawiam tak zwany zapping, także lubię zobaczyć, co jest w konkurencji, ale serce moje jest przy telewizji publicznej i bardzo często TV Polonia jest oglądana.
To w takim razie, jak serce jest przy nas, to jeszcze zacytuję prasę, pozwolę sobie, bo pisano, że to pana oczko w głowie ukochane dziecko.
Bardzo proszę.
To teraz właściwie wszystko jasne dlaczego, bo to chyba nie tylko polegało na tym, że to była stacja, którą pan stworzył, ale właśnie na tej wyjątkowości tej stacji.
Tak. Przyznam się, że po prostu jeśli mieliśmy w Lizbonie konferencję właśnie EBU, ja zaprosiłem do siebie do pokoju prezesa i sekretarza i włączyłem im TV Polonia. I powiedzieli, niesamowite. To w ogóle coś niesamowitego. Jak to? Dlaczego my w Niemczech tego nie mamy? <laughs> I naszym śladem inne telewizje zaczęły.
Właśnie, to jest ewenement na skalę światową, tak?
To nam bardzo pomogło. Jako prezes byłem w NHK. To jest japońska telewizja, największa telewizja na świecie. Więc zupełnie inna rozmowa była. Jeśli oni wiedzieli, że drogą satelitarną mogą newsy dostawać od nas, to się bardzo ta nasza współpraca wtedy zawiązała. A więc bez tego po prostu nie byłoby nas w świecie. A więc pamiętajmy, że nie tylko dla lokalności robimy, to też, nie tylko w ramach Polski między Bugiem a Odrą, ale też i robimy na różne kontynenty.
I co ważniejsze jeszcze, i co więcej, pokazujemy Polakom, którzy wyemigrowali, nasz kraj, który wtedy na początku lat 90. przechodził przecież ogromne przemiany.
Metamorfozę, tak, był taki troszeczkę barchanowo-paździerzowy, <laughs> powiedziałbym, ale teraz myślę, że mamy się czym chwalić.
Mamy się czym chwalić. Powiedział pan, że to pański taki synek. Dlaczego nie córeczka?
Bo mam dwie córki. <laughs>
No dobrze, ale to...
Ale spodziewał się pan, że...
Kasię i Lusię, czyli Łucję.
Pozdrawiamy. Po 15 latach spodziewał się, że tak będzie wyglądać teraz telewizja Polonia, która sama jest w stanie produkować własne programy telewizyjne, filmy dokumentalne, teleturnieje.
Jak panu się podoba? Teleturnieje, angażować się w festiwale, ma też swoje nagrody i nagrody dostaje.
Właśnie.
O tak.
I słusznie. Ja się obawiałem właśnie, że ten program może być, że tak powiem, bo były takie próby, żeby był finansowany z budżetu i żeby był finansowany z budżetu Ministerstwa Spraw Zagranicznych. No wiecie, jakby to się skończyło. Pieniędzy byłoby na 3 programy na krzyż i rachityczne po prostu dzieciątko byłoby w sierocińcu, a nie wśród, <laughs> prawda, dostojnych rodziców i tak dalej, i tak dalej. Więc udało się te wszystkie rzeczy odepchnąć.
I ta stacja no naprawdę różni się i ona podkreśla swoją odrębność. Ja myślę, że w tym kierunku trzeba iść. Po prostu od czasu do czasu chwaląc się tym, co jedynka i dwójka zrobiła, ale przede wszystkim trzeba postawić na oryginalne programy, które właśnie adres ich to jest TV Polonia.
Swoje autorskie propozycje, tak.
I my, proszę Państwa, dzisiaj przez cały program będziemy się chwalić sobą, <laughs> telewizją Polonia, a co? To teraz chwilka wspomnień. Tak się będziemy dzisiaj do Państwa uśmiechać. My, Telewizja Polonia, teraz łączymy się z panem Władysławem Minkiewiczem, a to dlatego, że chcemy Państwa zaprosić do Monachium na wyjątkowy koncert. Witamy serdecznie.
Witam serdecznie, dzień dobry.
I od razu powiedzmy, że to nie tylko koncert, to coś więcej, to idea. Opowiedzmy o tym.
To znacznie więcej, to już było od 10 lat próbowałem się z tym przebić. Tym razem udało się. Idea jest taka. Mottem koncertu tego i następnych jest United in Rock, czyli zjednoczeni w rocku. Dużo się mówi bardzo o pojednaniu polsko-niemieckim. Wydaje mi się, że nie zawsze dużo się robi. Ja postanowiłem zrobić to przez muzykę, bo wydaje mi się, że to jest najlepszy nośnik i najłatwiej trafić do młodego pokolenia, a właściwie do kilku generacji jednocześnie, przez dobry rock, w tym wypadku rock blues, bo to będzie jam.
I powiedzmy o tym, gdzie, kiedy i o której ten koncert.
Okej, koncert będzie w Monachium 5 kwietnia, czyli w najbliższą sobotę za tydzień, o godzinie 20 otwarte drzwi, o 21 zaczyna się koncert. Hala się nazywa Backstage Werk, wchodzi tam około 1500 osób i będzie jeszcze przedgrupa, która się nazywa Fish, czyli ryba. Nie ma to nic wspólnego z wokalistą dawnym Marilliona, a jest to grupa, która jest świetnym przykładem jak najlepszej integracji polsko-niemieckiej, bo grają tam i Polacy, i Niemcy.
Bardzo serdecznie dziękujemy za ten telefon, to zaproszenie i właśnie w ten sposób Telewizja Polonia może widzów na całym świecie zaprosić na tak wyjątkowy koncert, jaki już 5 kwietnia odbędzie się w Monachium. Bardzo serdecznie dziękujemy za ten telefon.
Proszę nas informować o tego typu imprezach i wielkich wydarzeniach kulturalnych czy też innych. A my czekamy na Państwa za każdym razem, na Państwa filmiki i pozdrowienia, które płyną do nas z całego świata. Zobaczmy teraz filmik od Marty.
Cześć, jestem Marta i prosto z serca Warszawy chciałabym pozdrowić moją najukochańszą siostrę, mamę Joe w Rotterdamie. Buziaki, pozdrawiam!
Pozdrawiamy bardzo serdecznie.
Co z tą aurą wiosenną?
No właśnie, tak wygląda, proszę Państwa, chwilowo przynajmniej wiosna w Polsce, ale mamy nadzieję, że te śniegi już się roztopią i naprawdę te krokusy się przebiją i będzie tę wiosnę.
Trzeba zadekretować, że będzie wiosna. Nie ma innego wyjścia.
Tak, my się ubieramy od jutra, proszę Państwa, właściwie dzisiaj.